Po pierwszym uruchomieniu programu TILIGO pojawia się na ekranie specjalny kreator ustawień. Warto wypełnić wszystkie pola tego kreatora, gdyż dane wstawione tu będą potrzebne do wygenerowania tzw. personalizowanej oferty. W wolne pola wstawiamy dane naszej firmy. Możemy też dodać logo firmy, o ile mamy takie logo. Logo to będzie się potem pojawiać na każdej ofercie lub innym dokumencie handlowym. Spróbujmy teraz wstawić pierwszą ofertę w programie TILIGO. W tym celu otwieramy okno pustej oferty i po kolei wypełniamy pola pojawiające się w górnej części okna edycji. Mamy tu do dyspozycji możliwość wyboru tekstu początkowego i końcowego oferty. Następnie przechodzimy do właściwego panelu, w którym wstawia się poszczególne pozycje oferty. Załóżmy, że tym razem będziemy wystawiać ofertę całkowicie ręcznie, aby pokazać, że i taka możliwość istnieje. Wstawiamy więc ręcznie kolejne pozycje oferty, jak również ich wartości. Załóżmy, że jesteśmy firmą usługową zajmującą się malowaniem pomieszczeń, dlatego nasze materiały są takie jak wpisywane na ekranie. Niech teraz czwartą pozycją na naszej ofercie będzie podsumowanie kosztów usług malowania. Jednak jak wiemy, aby policzyć sumę tych usług, musimy wyznaczyć poszczególne jej składniki. Aby powiadomić TILIGO, że dla danej pozycji chcemy zrobić ukrytą kalkulację, zaznaczamy pole wyboru, jak pokazano na filmie. Włączenie tego zaznaczenia pozwoli nam otworzyć specjalny tryb zapisu umożliwiający dołączenie do danej pozycji towarowej dowolnie długiej kalkulacji. Kalkulacja ma taką samą formę jak i reszta oferty. Niemniej jest ona wyraźnie wyodrębniona z całej oferty. Wpiszmy do tej kalkulacji różne składniki usług i policzmy ich koszty. Załóżmy, że składnikami kalkulacji są takie pozycje jak zdzieranie tapet, szpachlowanie ścian oraz dwukrotne malowanie. Jak widać, utworzyliśmy pozycję w ofercie posiadającą swoje własne składniki, w których zapisany jest szczegółowy sposób skalkulowania nadrzędnej pozycji. Po wpisaniu odpowiedniej liczby w pozycji ilość możemy zamknąć kalkulację tak, by nie była widoczna przez klienta. Zawsze można jednak wrócić do tej kalkulacji w celu jej edycji. Jak widać, w ofercie jest widocznych kilka kolumn z danymi. Jeśli trzeba, możemy zwiększyć ilość wyświetlanych kolumn, w których będą pokazane dodatkowe informacje. Kolumny można dowolnie przestawiać tak, by dopasować ich widok do indywidualnych potrzeb użytkownika.
Możliwe jest też dowolne przestawienie kolejności wierszy oferty. Tą kolejność można zmieniać, stosując metodę przenieś i upuść. Ręczne wystawianie oferty nie jest najkorzystniejszym sposobem pracy w TILIGO. Zobaczmy teraz, jak wystawia się ofertę przy pomocy predefiniowanych elementów. Zacznijmy teraz liczyć czas, jaki potrzebny jest do wystawienia takiej oferty. Załóżmy, że jesteśmy firmą zajmującą się sprzedażą sprzętu RTV. Metodą przenieś i upuść wprowadzamy do oferty niezbędne elementy. Wprowadzamy te elementy z tak zwanego drzewa elementów ułożonego w lewym skrajnym oknie programu. Następnie w kolumnach ilość wprowadzamy odpowiednie dane liczbowe. W pozostałych kolumnach wszelkie dane zostają automatycznie przeliczone tak, że nie ma potrzeby robienia jakichkolwiek dodatkowych edycji w tych kolumnach. Teraz próbujemy wydrukować naszą ofertę, ale jak widać, program informuje nas, że nie wszystkie dane były wybrane na ofercie. Wstawiamy więc dodatkowe dane, takie jak nazwa klienta, tekst wstępny pisany przed ofertą oraz tekst końcowy. Ponownie próbujemy wystawić ofertę. Tu program jeszcze nas informuje, że oferta przed wydrukiem musi zostać zapisana. Po zapisaniu oferty przechodzimy do panelu wyboru opcji drukowania oferty. W tym panelu możemy wybrać to, co drukuje się w kolumnie nazwa, jak również możemy wybrać szablon oferty. Po tym wyborze pojawia się nam właściwy wygląd naszej oferty, w której znajdują się wszystkie wprowadzone przez nas informacje. Jest tu wstawione logo firmy oraz informacje, od kogo i dla kogo jest oferta z opcjonalnym zdjęciem osoby oferującej. Dalej widoczny jest tekst początkowy, jak również właściwa postać oferty ze wszystkimi wpisanymi wcześniej danymi. Widać też zdjęcia oferowanych przedmiotów, o ile takie zdjęcia były wcześniej dołączone do opisu tych elementów. Na samym końcu znajduje się też tekst końcowy oraz podpis osoby wystawiającej ofertę. Ten podpis, jak też nazwisko osoby wystawiającej ofertę, zależy od tego, kto się zalogował do programu TILIGO. Na końcu ofertę możemy wydrukować lub wysłać e-mailem w postaci PDF. Tak więc wystawienie tej oferty trwało krócej niż minutę. Dziękuję za wysłuchanie i życzę miłej pracy z programem TILIGO.